No mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają, ale chyba mówią to ci, którzy nie widzieli uradowanych kolekcjonerów, którzy nabyli pieniądze na przykład <laughs> na aukcjach, te, które dają im olbrzymie szczęście, bo brakują do ich zbiorów. Czyli w naszym pojęciu pieniądze, szczególnie te stare pieniądze, rzadkie pieniądze, ciekawe pieniądze, pięknie zachowane pieniądze dają olbrzymie szczęście. To, co robimy tutaj, to jest przekształcenie poniekąd mojej pasji w zawód. Przy czym ten zawód, ta część zawodowa to już trwa u mnie 17 lat. A wzięło się to z tego, że tak naprawdę no, kwestie starych pieniędzy interesowały mnie od zawsze. W PRL-u się zbierało wszystko, czyli chodząc w latach 80. do szkoły podstawowej, zbierało się historyjki z Gum Turbo, z Kaczorem Donaldem, jeśli ktoś jeszcze pamięta takie rzeczy, znaczki powszechnie zbierane, kupowane w abonamencie na poczcie, jakieś figurki z porcelany i tak dalej, więc ja wszystkie te rzeczy gdzieś tam też swego czasu u siebie przerzuciłem, czyli też to zbierałem, natomiast jednak mnie najbardziej fascynowały monety od zawsze. Słuchajcie, więc nasza praca jest generalnie w dużej mierze bazuje na tym, że znamy się na starych monetach, na starych pieniądzach. I to jest taka branża, że ja zajmując się 20 lat tym, co tutaj widzicie, cały czas uważam, że mam bardzo dużo do nauczenia. Czy coś wam mówi ta moneta? Teraz już coś więcej powiem.
To jest kura.
No, potocznie tak się nazywa. To jest moneta z czasu Bolesława Chrobrego, pierwsza, na której zapisana jest nazwa państwa polskiego, czyli Princeps Polonia. Książę Polski, generalnie dobrze znany wizerunek, jeśli ktoś ogląda drugą stronę banknotu 20-złotowego. A tak niepozornie wygląda ta blaszka, na której po części trzeba się domyślać wizerunku. Gdybym nie wskazał palcem, co to jest, to większość osób by to odrzuciło na zasadzie od jakaś tam blaszka, podkładka i tak dalej. I właśnie to jest istota tego, co robimy, że czasami ktoś znajduje taką blaszkę, podkładkę i w takim zapędzie nieświadomym może to zignorować od brzydkie nie wiadomo co, tak? A to brzydkie nie wiadomo co u nas będzie kosztowało na start 30 chyba 2000 zł.
O dziwo zorientowałem się, że to nie jest tak, że te pieniądze to tylko mnie gdzieś one interesują, że jest multum ludzi, którzy to zbierają i to tak traktują zdecydowanie poważniej niż ja, że to wrzucam tylko do kasetki i sobie w nich grzebię, ale że są jakieś katalogi, że są fora, że są grupy, że są giełdy tego. Zacząłem ten temat jakoś drążyć, wybrałem się po raz pierwszy na giełdę w Warszawie, no i tak wsiąkłem w to. Ale też wtedy zaświeciła się żarówka, że może to być źródło dochodu zawodowego. Podjąłem tą decyzję przy wsparciu mojej ówczesnej dziewczyny, obecnej żony, przy sprzeciwie w zasadzie całej reszty rodziny, że jak to tak można dobrą pracę w korporacji rozwijającej się i tak dalej rzucać na zasadzie jakiejś fanaberii. No ja w firmie mówię, że my nie sprzedajemy. Zresztą nie ja tylko tutaj, bo przyjęliśmy taką zasadę, że my nie sprzedajemy, my rozbudzamy emocje. A ceny wynikowe to tylko pochodne tego, jak nam się uda te emocje rozbudzić. Aukcje to jest niesamowita frajda, to jest taki element polowania, zdobywania. Człowiek po prostu chce coś mieć i wie, że to tylko zależy od tego, ile za to zapłaci. I to emocje są do tego stopnia, że nie sposób jakby je kontrolować. Na zasadzie takiej, że widzimy przedmiot, który chcemy kupić, jest on wystawiony na aukcji za kwotę, nie wiem, 100 zł. Zakładamy, że chcemy dać 300 zł, ale aukcja już dochodzi do 300, ktoś dał 320. To człowiek myśli tak, no dałem 300, ktoś dał 320, dam te 340. Ktoś przebija to na 360, nie no, jak dałem 340, dołożę jeszcze te 40, to niewiele. Robi się 380, w pewnym momencie jak się załapiemy, to jest tak, no dałem 500, to dam jeszcze 550. Tylko zapominamy o tym, że chcieliśmy dać 300.
To jak skrzynka na broń.
<laughs> Coś w tym rodzaju. Odłóżmy to z powrotem tutaj. To, co najbardziej lubię w tej pracy, to tajemnica, którą odkrywamy na co dzień. W zasadzie nie ma dnia, żeby nie przychodzili do nas ludzie, przynosząc jakieś rzeczy do ceny, do wyceny. I ten moment, gdy ktoś wchodzi, stawia pudło na stole, czy otwiera torbę i nie wiem, co tam jest, a to otwiera, jest najlepszym w tej pracy. Tu na przykład mamy taką skrzynię. Odbitki pieczęci, czyli coś, co nie jest stricte naszą codziennością, ale czasami zdarzają się podobne pudła właśnie, które są monety, banknoty. To jest to, co lubimy w tej pracy. Pierwsze polskie banknoty pojawiły się w czasie insurekcji kościuszkowskiej i mimo, że są najstarszymi polskimi banknotami, wcale nie są banknotami najrzadszymi, gdyż powstanie no niestety upadło, zobowiązań Zaciągniętych za pomocą tych banknotów nikt później nie regulował, nie spłacał, zostały tak naprawdę zwykłym papierem, który przechowywano tylko jako taką patriotyczną pamiątkę. No obecnie minęło od tego czasu już około 230 lat, więc no, nic dziwnego, że tych banknotów nie ma dużo dostępnych na rynku. Część się zniszczyła, zgniła, zbutwiała, spaliła i tak dalej na przestrzeni wieków. Poza tym cieszą się bardzo dużą estymą u ludności jako te pierwsze banknoty, jako związane z powstaniem kościuszkowskim, więc są chętnie zbierane. I można się stać właścicielem takich banknotów za jeszcze stosunkowo przystępne pieniądze, czyli takich nieidealnie zachowanych. Na przykład ten jest bardzo ładny, ale bardzo ładny dla laika i on będzie kosztował, myślę, że przy tym nominale około 2000 zł. Gdyż dla numizmatyka istotne jest to, czy on jest zgięty, czy nie zgięty. I tutaj już możemy zobaczyć linię zgięcia, jedną złamania, tutaj kolejne złamanie. Ten banknot, mimo że na pozór piękny, to w praktyce jest w stanie 3+, a jako banknot w stanie 3+ będzie kosztował około 2000 zł, nie więcej. Nigdy w polskiej historii nie wydrukowano większego banknotu niż ten. Więc nasza dwudziestka obecnie wygląda tak, a 5000 wyglądało tak. No mamy doskonałą skalę porównawczą, tak? Jak duży był ten banknot, jak duże musiały być portfele. Pytanie, czy noszono to wtedy w portfelach, czy w jakichś aktówkach, no bo ciężko sobie wyobrazić, jak tu chować do kieszeni bez zginania taki banknot. Dlatego zazwyczaj większość tych banknotów jest mocno pogięta i mimo że sama emisja jest sobie bardzo pospolita, to właśnie takie egzemplarze, które nie będą miały żadnego zgięcia, no są już cenione przez kolekcjonerów, gdy no, w sposób naturalny chciałem to schować do kieszeni, musiałem to poskładać na kilka razy, bo inaczej się tego nie da wepchnąć. Ale PRL ludzie lubią. 50 pewnie nie jedna osoba pamięta z Świerczewskim, tego Waryńskiego, który też bardzo długo z 50 razem najdłużej wytrwały w obiegu, gdyż wprowadzone w 75 roku. Ostatnie emisje mają w 88, a wycofane zostały dopiero tymi naszymi bieżącymi pieniędzmi w 95 roku. Także to najdłużej obiegające takie wizerunki w współczesnym okresie. Co my tu mamy? Wzór. To jest na przykład ciekawa historia, gdyż generalnie no obecnie już mniej praktykowana, ale kiedyś w świecie mniej internetowym, mniej obrazkowym chodziło o to, żeby no kasy lokalne, nie wiem, banków, nie tylko narodowego, ale i innych, wiedziały, jak dany pieniądz wygląda. Czyli przygotowywano wzory. Wzory, które nie miały siły nabywczej, wręcz były unieważnione, czyli przekreślone wzór, czasami dopisane bez wartości, ale miały też specjalną numerację. Takie wzory specjalnie przygotowane na potrzeby obiegu miały na przykład numerację taką, żeby pokazać wszystkie cyfry, jakie są w numeratorze, gdyż numerator jest jedną z ważniejszych form zabezpieczenia w ogóle banknotu przed fałszerstwami.
To jest książka Tadeusza Kałkowskiego, waszego ziomka, można powiedzieć, z Krakowa. Jak ktoś by chciał barwniej poczytać w ogóle o numizmatyce, to nie ma lepszej książki dotychczas niż właśnie to, co napisał Tadeusz Kałkowski. Ale tu gdzieś jest ten papier czy ta moneta to jest tak naprawdę taka furtka do innego świata, taka inspiracja do poznania, co za tym stoi. Tak? Czyli dostajemy jakiś przedmiot i nagle dzięki temu przedmiotowi ja muszę się dowiedzieć więcej na temat epoki, na temat historii, na temat jakie przedmioty były wybijane, czy on jest rzadki, czy nie jest rzadki. Czyli generalnie nagle jest dla mnie inspiracją do tego, żeby zająć się jakimś tematem. Ktoś przychodzi czasami z rzadką pozycją, która w jakiś sposób mi nie gra, coś mi nie pasuje w tej monecie. I wtedy zaczynam, i to jest błąd, myśleć racjonalnie. Nie no zaraz, oglądam pod lupą, jest wybita. Oglądam, porównuję z rysunkiem, zgadza się. Kładę na wagę, waga się zgadza. No, technicznie wszystko jest dobrze, więc coś mam, jakieś fanaberie, mogę to kupić. Zazwyczaj, nauczony doświadczeniem, wiem, że takie rzeczy były wtopą. Czyli po roku, po dwóch, po kilku latach okazywało się, że jednak to jest fałszywe i ta intuicja nie zawodziła. Już coraz bardziej obecnie uciekliśmy w świat wirtualny. W zasadzie wydaje się, że wszystko możemy zobaczyć w telewizji, w komputerze, w internecie, w telefonie, smartfonie. Zaczyna być w moim odczuciu coraz bardziej cenione takie poczucie fizycznego kontaktu z jakimś przedmiotem, przeżycie jakiegoś doświadczenia, czy to doświadczenia typu, nie wiem, skok na bungee, wejście na nie wiem, najwyższy szczyt Europy, czy właśnie obcowania z historią przez przedmioty fizycznie będące tymi historycznymi. A tutaj akurat numizmatyka jest takim najłatwiejszym wejściem w ten świat przeszły, tym najłatwiejszym kontaktem z historią i no, ostatnie lata pokazują, że jakby coraz więcej ludzi dołącza do grona numizmatyków. Czasami po kolekcjonerach przynoszone są wszelkie rzeczy, które kolekcjonowali, więc jak już robimy aukcję i ktoś przynosi nam dużo monet, no to przyjmujemy również inne rzeczy. Teraz między innymi z takich ciekawostek trafiły do nas <laughs> plakaty z Gwiezdnych Wojen. O dziwo wzbudzają bardzo dużo zainteresowania i co któryś z klientów jak przychodzi, to jest podekscytowany, że będzie to licytował, że to jest jego dzieciństwo.